Informacje z instrukcji. Po momencie, jak dajesz start, czy to jest, mam już
52 za mną.
Od ciebie rozkładamy tyralierę.
Prawo, lewo, 52, ruchy, prawo, lewo.
Zatrzymaj się drużyną. Rozciągamy. 88 parokroków. Ma ktoś już odległość? Czekam na gotowość. Panowie po stacji. 50, pierwsza drużyna 51, druga drużyna 52, trzecia drużyna 53. Kanał pracy B4.
51, mam prawe skrzydło, rozciągnijmy się bardziej.
To są to nasze punkty wyrównawcze. Wtedy zatrzymujemy cały Wtedy zatrzymujemy
Rozstawcie się do reszty policjantów.
Przyjąłem, sprawdzamy jeszcze raz szybko, czy nam się zgadza.
Nie stójcie koło siebie.
Przypominam 60.
I na lewo.
Rozciągnij prawą skrzydło jakoś bo środek punkt jest. Dlaczego nikt nie powiedział, jak było 88? Wracamy! Wracamy się, bo to mniej więcej ten punkt jest. 0 i ponownie 88 par.
Nie.
Przemieszczamy bardziej w lewo. Strzelić, bo tutaj... Jesteś na skrzyni, bo skrzynia ogólnie jest taka otwarta, nie?
A co tam jest z nimi?
Pakiety.
A pod skrzynią nie ma nic? Czy już otworzyć i już wiedzieć, jaka będzie strefa? Możecie. Działanie jest A. Widoczne dla osób zgromadzonych. B. Najskuteczniejsze. C. Możliwe do zarejestrowania dla celów szkoleniowych. D. Widoczne dla działających funkcjonariuszy.
To damy najskuteczniejsze.
Środki wzmocnienia.
Czekaj, ja tu muszę ogarnąć.
Dobra. Przesuńcie w lewo po DG 53. Delikatnie rozszerzcie to i naprzód. Azymut 0 cały czas.
Do mojej prawej.
Azymut odbierz od lokalizacji pierwszej skrzyni punkt A.
Tylko padła decyzja, że jedna drużyna ma się wrócić.
Krótko, punkt B, C. Dobra.
Cisza, dobra. Od tego miejsca azymut 377 parokrotów.
Dawaj.
Dowódco, tamten kierunek.
377.
Decyduję. Na azymut 300. Na kolejny punkt zmieniamy taktykę, panowie. Kolejny punkt. Azymut 120.
Azymut 377 parokroków.
Gotów.
Odstęp 3, 4, idziemy! Naprzód marsz!
77 parokroków.
Szybko panowie, zbiórka!
Szybko. I od razu wszystko wyciągaj.
Dół! W pierwszej linii ze środkami wzmocnienia policjanci formują.
Ze środkami wzmocnienia policjanci formują na wysokości przed pojazdem, na wysokości środka pojazdu. Odpowiedź D.
Radek, jak wam idzie?
Ten drugi azymut? A to oni już poszli.
Może będziemy zgadywać.
DU mamy. DU. Dobra, wracamy. Musimy to wyznaczyć ten azymut wyjściowy tego miejsca. Czy w prawo do przeciwnika uderzymy? Po prostu w prawo
To, co ty miałeś, była ostatnia.
W kolejności.
Paweł, ten azymut, który mi podałeś? No właśnie dopiero. Znaleźli trzeci.
Dziękujemy.
Nie, ten, nie odpowiedzi na pytanie. Przestrzeganie? Brak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.